Ej, Jezu, nie. Ja w to nie wierzę. I jasny gwint. Siema. Co dzisiaj robimy? Dzisiaj gramy na <laughs> CSGOpolygon. I wpłacamy sobie tak. P2000 Imperial Dragon, Gali AK, StatTrak AR AKB, kasę frakturę, który mi dropnął ostatnio i UMP 45 Grand Prix. I te trzy skiny mi dropły w ostatnim openingu, który możecie zobaczyć tu w prawej rogu górnym. Będziemy mieli 4070 punktów. Także równie jakże gościnie możecie sobie wejść. Właśnie w prawym rogu teraz wam się pokazuje playlista z ruletkami. Wow, czekajcie, bo ja wszedłem na studio YouTube, a nie na Steama. A i tak jeszcze czekam sobie na kupującego, więc za chwilę się widzimy. Dobra, sprawdźmy może najpierw, co to jest do wypłacenia sobie tak, o, tak szybciutko. Najtańszy jest za 12 tysięcy, więc wiecie co robimy? Fulla na czarny bym zajebał, ale nie, nie. <laughs> Nie tym razem! Tak szybko to się kurwa nie skończy. Nawet szybciej to się skończy, niż myślałem. Ej, dobra, nie wiem czemu <laughs> najwięcej jest na zielone. A, bo goście wychodzi 10 tysięcy. Jak zielone wiedzie? Fajnie, fajnie. Ja w kombajnie, kurwa. Dobra, mam 3000. Ej, dobra. Zaufamy, że train jest, dobra? Bo jak teraz <laughs> skończy train, <laughs> kurwa. O pierdolę, no to wstęp trwa duży odcinek treściwy. Ale to nic. CSGOpolygon jest? <laughs> Jest! Ej, Jezu, nie. <laughs> Ja nie mogę w to grać. Mi serce bije. <laughs> Dobra, mamy to. Uff, dobra, jesteśmy na plus. Jeszcze jeden full i możemy stąd wychodzić. <laughs> A oczywiście wpisujcie kod grzyb z dużych. Wtedy dostaniecie 500 punktów, wydaje mi się, że jeśli jeszcze nie graliście. A nawet jeśli graliście, to może spróbujcie, bo może zreaktywowali kody, więc może będziecie mogli użyć. Wtedy ja dostanę chyba 2000 punktów, ale nie wiem. Nie, ja jak będziecie grali, to jakiś procent z tego dostaję, ale nie, że od was wam pobieram, tylko po prostu tak oni jakby dają coś. No i tak to działa. Dobra, tak kurde bezpiecznie sobie zagramy metodą podwajania. Nie wiem, bo to dla mnie jest strata czasu. Znaczy nie, że strata czasu, ja nie jestem cierpliwy. Ja bym się już chciał fulla dać, żeby <laughs> no, wiecie, o co chodzi. Jak to nie wiedzie, to już mi jest tak smutno trochę. No, właśnie. Myślę, czy wjechać fulla na czerwone. I co? Nie mogę? Co za gone! I teraz wjadę i przegram. Na pewno, chyba na 100%. Co za... Ja w to nie wierzę.
Dobra, mają szczęście, bo mi do sądu posłał. Dobra, lekki taki tysiaczek, co to dla mnie teraz? Ej, dobra, jak za 12 tysięcy wpłacę, to już, kurde, fajna sumka. Znów czerwony. Trzeba się odkuć, nie? Chyba, wydaje mi się, że <laughs> jak wygram, to będę miał 11 tysięcy, jeśli nie, to 5 tysięcy. Ale co to się dzieje? Czy taki train jest, ale jednak czarny jednak pada coś, co ileś. Niby teraz powinien być czerwony według tego, czy to był algorytm, czy train? Patternu, pattern, tak, według tego patternu. No ale wiecie, zasady są po to, by je łamać i właśnie ja przełamałem. Przełamałem. <laughs> Przełamałem barierę ponad 10 tysięcy. Teraz, żeby tego nie przegrać, to... W ogóle jaka była wasza największa wygrana na zielonym? Moja 1, 3, 3, 7, pamiętam tak. Ach, stawiłem 1, 3, 3, 7 i wygrałem. Mówię, o, <laughs> 1, 1, wow, 1, 1, 4, dobra, czerwony. Zaufajmy. Chyba jak teraz to trafię, to wypłacą chyba tą hyper, chyba że już nie będzie, no to lipa, albo chyba że przegram, ale tylko już się nie wstawiamy, nie, <laughs> nie ma co. Taki to nie. No i jednak taki się spełnił. 2, 7, 6, 0. Jak nie wiedzie, no to lipka trochę. Nawet Sylwia. <laughs> Ale no. Nie. Dobra, naprawdę. Ja już po prostu chcę mieć spokój. O kurwa, 70 tysięcy jakbym wjechał? Jasny gwint. Jakbym wjechał 70 tysięcy, nie? <laughs> Nie no, w sumie <laughs> kiedyś przejebałem. 68. A to była historia. Najpierw sobie 53, potem Oriona i z niego zrobiłem 15 tysięcy. <laughs> I dałem fulla i łącznie przejebałem 78. A 78. Nie, chciałem dać <laughs> 240 na zielone. Nie. Kurde, 7 tysięcy. Jo, 5 razy 70 tysięcy, 90 coś. To bym se kosę Jasny gwint. No i tak się roztrwoniły pieniądze. Ej, ale czemu ja nie jestem taki szalony i nie dałem na zielone? <laughs> Nie. Mam ból dupki teraz. Co, ja wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że kolejny odcinek będzie jak najszybciej. Abyśmy się odkuli. Abym ja się odkuwał. Ja na te nerwy. Nie chodzi o te punkty, o nerwy. Ile mnie to nerwów kosztuje. Mam takie wahania serca, że szok. Dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. <laughs> Mi się w sumie spodobał. Mimo tego, co się stało. Ale było 11 tysięcy. No i gdybym sobie to tak spokojnie ten, to bym wypłacił tą Hyperwest, ale nic, nikt to nie ryzykuje. To... Ale tego, no. 90 tysięcy, 98 a dokładnie. No nic, nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem. Trzymajcie się cieplutko. Do zobaczenia, do usłyszenia. Narka.